Jak możemy dowiedzieć się z Bloomberga, Ripple potwierdza brak planów odnośnie I P O. Tutaj Monica Long zapewnia, że firma pozostanie w pełni prywatna, a więc nie będzie oferty publicznej i wszystko to równolegle z mocną pozycją finansową. Podkreśla także, że Ripple zdecydowanie preferuje taką prywatną ekspansję za pomocą oldschoolowych przejęć i rozwoju swoich flagowych produktów, choć tutaj warto zaznaczyć, że dodaje na początku słowo obecnie. Czyli generalnie I P O umożliwia dostęp do inwestorów i płynności na rynkach publicznych, natomiast stanowisko Ripple w tej sprawie jest takie, że pozycja firmy jest na tyle dobra, że są oni w stanie w dalszym ciągu finansować i inwestować w rozwój bez wchodzenia na giełdę. Jako że mamy nowy rok, to przypomnę o kamieniach milowych z roku dwa tysiące dwudziestego piątego, a mianowicie przede wszystkim o przejęciu globalnego brokera Hidden Road, a także platformy płatności Rail, dostawcy systemu zarządzania aktywami G-Treasury oraz firmy Palisade oferującej portfele i usługi powiernicze aktywów cyfrowych. Łącznie były to transakcje o całkowitej wartości prawie czterech miliardów dolarów i w pełni wpisuje się to w strategię Ripple mającą na celu pozycjonowanie się jako takiego kompleksowego dostawcy infrastruktury aktywów cyfrowych dla przedsiębiorców w latach kolejnych. Do listopada tutaj, em, Ripple Payments, e, przetworzyło łącznie ponad dziewięćdziesiąt pięć miliardów dolarów. E, Ripple Prime z kolei, a więc ta platforma, która narodziła się niejako z przejęcia wspomnianego Hidden Road, niedawno rozszerzyła swoją działalność o pożyczki zabezpieczone i instytucjonalne produkty oparte o X R P. R L U S D, natomiast tutaj, em, też warto wspomnieć o tym stablecoinie, stanowi jakby podstawę dla obu tych wymienionych przed chwilą biznesów. No i Long tutaj podkreśla, że, e, główna strategia Ripple, e, opierać się będzie na tworzeniu produktów, które staną się, cytuję, tkanką, której potrzebują tradycyjne finanse, by blockchain, kryptowaluty i stablecoiny stały się rzeczywiście użyteczne i miały zastosowanie w realnym świecie, a nie tylko na papierze. Stacja C N B C także bardzo przychylnie wypowiada się na temat rozwoju X R P, twierdząc, że mocnym punktem projektu jest przede wszystkim to, że kryptowaluta ta celuje w banki i płatności transgraniczne. Uznała ją nawet także najważniejszą kryptowalutą dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, stawiając X R P przed Bitcoinem i Ethereum. Tutaj zacytuję bezpośrednio McKenzie'ego, bo padły tam inne ciekawe słowa, a mianowicie to, że X R P stara się być platformą wymiany, która przenosi wartość między różnymi walutami. Pieniądze napływają do X R P z trzech ważnych powodów. Po pierwsze, regulacyjne ograniczenia w końcu zniknęły, ponieważ, jak wiadomo, Ripple zakończył walkę z S E C drugiego sierpnia. To również mniej zatłoczony rynek niż Bitcoin czy Ether. Po trzecie, przepływy tutaj utrzymały się nawet podczas spadków w czwartym kwartale. Inwestorzy nadal dokładali się do funduszy skoncentrowanych na X R P, podczas gdy przepływy w E T F-ach na Bitcoina tutaj spadały wraz z ceną. Co ciekawe, McKenzie uważa, że poza X R P Kolejnym wiodącym graczem na współczesnym rynku krypto jest Solana. Za jej mocną stronę uważa przede wszystkim ten niesamowity w ostatnim czasie rozwój za sprawą tokenizacji, w tym oczywiście funduszy rynku pieniężnego, a nie tylko samych stablecoinów. I tutaj dodam od siebie, że jeżeli chodzi o zarządzanie tokenizowanymi aktywami, to im szybsze blockchainy, tym lepiej się do tego celu nadają, bo po prostu umożliwia to łatwiejsze nimi zarządzanie. Tak więc polecam, jeżeli już interesuje Was temat tokenizowania aktywów, byście skupiali się właśnie na tych szybkich sieciach, które w ten temat idą. Szybkość i koszty to, to w zasadzie moim zdaniem przyszłość tego rynku, także miejcie to na uwadze, budując swoje długoterminowe, długofalowe pozycje inwestycyjne, bo za cztery pięć lat będzie to miało dziesięć razy większe znaczenie niż obecnie, w miarę oczywiście jak blockchain przestanie być tylko ciekawostką i przyjdzie nam z tej technologii gdzieś tam realnie korzystać w rzeczywistym świecie. Na razie przeważnie tylko inwestujemy, więc jeszcze aż tak bardzo to nikogo nie obchodzi, ale z roku na rok na pewno, na pewno będzie się to mocno zmieniać. Na dzisiaj to wszystko, jednak mam dla Was w zanadrzu jeszcze jeden materiał o X R P, tym razem mniej informacyjny, a bardziej foliarski, ale myślę, że właśnie tego rodzaju spekulacje z pogranicza gdzieś tam fantazji ogląda się na tym nudnym rynku najlepiej, bo zapewniają przynajmniej odrobinę rozrywki. Także liczę na Wasze zaangażowanie w dyskusję. Tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Do usłyszenia. Cześć.